Ale za co ma mieć ostrzeżenie?
Czas, walcz.
I tak właśnie, nie cofaj się. Prawa wyżej. O, nie cofaj się. Nie cofaj się. O. I nóż, i rączka kończy.
Już, Józio, dawaj.
Tak, tak. Ciśniesz ty. Nie odpuszczaj. Nie odpuszczaj, tak. Luźniej, luźniej, luźniej. Luźniej. Dobrze jest, dobrze. Nie tylko wyżej łapy. Wszystko jest na gardę, także spokojnie. O, i ta, o właśnie. Dobra, nie gadaj. I już. O dobrze, schodzisz, schodzisz, dobrze, nic się nie dzieje. Wszystko jest na gardę, wszystko jest na gardę, dobrze. Ale oddaj. Oddaj.